Nie chodzi o to, żebyś była bardziej zmotywowana. Chodzi o to, żebyś przestała dopasowywać się do czegoś, co nigdy nie było twoje. Do pracy, która cię tłamsi, do zasad, które są sprzeczne z twoimi wartościami, do środowiska, w którym od lat czujesz się jakby trochę nie na miejscu. Wiesz co? To nie z tobą jest coś nie tak. To po prostu nie twoja droga. Dlatego stworzyłam quiz, który nie mówi ci, kim masz być, tylko pokazuje ci, jakie masz prawdziwe potrzeby, te głębokie, zawodowe. Te, które trzeba znać, żeby przestać się wypalać i zacząć działać po swojemu. W quizie poznasz jeden z czterech archetypów potrzeb i wreszcie zrozumiesz, dlaczego dotychczasowa praca cię męczy, co daje ci spokój, sens i satysfakcję, czego potrzebujesz, by podejmować decyzje w zgodzie ze sobą. Nie zgaduj dłużej. Zrób test i zobacz, co mówi twój wewnętrzny kompas. Pozdrawiam cię serdecznie.